Konrad, z reguły wcielasz się w role, które gdzieś pasują do twoich warunków fizycznych, a tutaj w serialu Pati grasz chłopaka z sąsiedztwa z ogromnym sercem. Jak to było dla ciebie grać takiego fajnego, miłego faceta?
<clears throat> No, to ta taka przygoda bliższa z Krystianem moja zaczęła się od tego pierwszego sezonu Pati, ponieważ na Skazaną tam to wchodziłem na jakieś, to były takie moje jakieś pojedyncze dni, więc tak bliżej <clears throat> ja jakby będąc już przy Pati, jakby ta nasza relacja cała Krystiana i Pati jakby miała miejsce już jak kręciliśmy serial Pati. I wtedy rzeczywiście było coś takiego, że <clears throat> no ta postać nie ma jakiejś takiej swojej charakterystyczności tego, że no jesteś jakiś określony, tak jak Pati jest dosyć charakterystyczna, natomiast tutaj Krystian nie miał nic takiego i rzeczywiście mówiłem, kurde, czy to wystarczy, nie? Czy to będzie wystarczające, czy jak to będzie taki po prostu zwykły chłopak, no taki jak każdy z bloku po prostu i te sytuacje, w jakich się tam znajdywał, <clears throat> no też jakby to nie jest tak, że znajdował się w jakiejś takiej sytuacji niebezpiecznej i nagle widzisz, że on <clears throat> właśnie, nie wiem, ma jakieś umiejętności, dzięki któremu może coś zrobić, czy może sobie poradzić w jakiś inny sposób, że jest jakiś taki mega bystry, coś może ogarnąć, tak. Nie no, to jest zwykły chłopak i na początku miałem takie, dużo się nad tym zastanawiałem, czy to się obroni. Później już nabrałem więcej spokoju z tym. Rozmawialiśmy też z Olą o tym. I to poszło, jakby ja też polubiłem Krystiana. No i to się jakoś tam dalej podziało.
A jakie masz cechy wspólne z twoim bohaterem? Czy jesteście w jakimś stopniu podobni?
Na pewno chciałbym mieć jakiś taki... Krystian ma ten swój wektor, tą swoją miłość tą od dziecka i jest stały w tym uczuciu i jakby już spotkał tą osobę i to jest człowiek, to jest kobieta, z którą chce spędzić resztę życia. I na pewno byłoby super mieć taką sytuację jak Krystian. Więc z tego na pewno jakoś tam można mu zazdrościć, że on już wie, gdzie jest ta jedna, jedyna jego. Czy my mamy jakieś cechy wspólne? Nie wiem, może jakiś Nie gorączkuje się w pewnych sytuacjach, może jest bardziej stonowany w niektórych sytuacjach, chociaż to też oczywiście zawsze zależy właśnie od sytuacji, od kontekstu, także zawsze się coś znajdzie, no bo to zawsze jakoś przepuszczasz przez siebie. Tyle chyba. <laughs>
A takim prominentnym wątkiem w ogóle w serialu Pati w pierwszym i w drugim sezonie jest takie poszukiwanie dobrego i szczęśliwego życia przez główną bohaterkę. A czym dla ciebie jest recepta na szczęśliwe i proste życie?
To dla mnie to chyba przede wszystkim, znaczy na pewno to, żeby być zdrowym, ponieważ tam miałem jakieś tam swoje problemy z kontuzjami, niekontuzjami, coś, co mnie wyłączało na jakiś czas, na przykład ze sportu, który tam uprawiam regularnie, codziennie, jest to jakąś moją rutyną, bez której jak nie funkcjonuję, to też mój mózg też nie funkcjonuje normalnie, w sensie całe moje samopoczucie jest inaczej. Także najważniejsze na pewno jest zdrowie. Myślę, że jakieś takie pozytywne nastawienie też na otaczającą nas rzeczywistość, otwartość na drugiego człowieka, żeby nie wszystko było pod siebie, ale też jakby z tą myślą z tyłu głowy, że też jest obok drugi człowiek. No i uśmiech, ten uśmiech jednak robi dużo, jakby naprawdę zwykły uśmiech czasami może złamać dużo, dużo murów, także uśmiech i do przodu.